Było ciężko?
Nie, spoko. Spoko. <laughs> No bo w sumie z, z drugiej strony, yy, jak często się mówi na, na weselach, że drodzy Państwo, zapraszamy na blok muzyczny, to tutaj tak do widowni, słuchajcie, blok muzyczny zaczynam.
O, otóż to. A teraz będzie blok muzyczny. <laughs>
To, to Wiara, Wiara by powiedziała, co ty pier...
Nie wiem. Ym...
Tak, no mówię, są tacy miłośnicy, którzy na przykład, no zdarzało się, że na przykład graliśmy gdzieś seta, czy to był jakiś tam festiwal, czy jakaś impreza zamknięta w klubie i było widać, że dziś powiedzmy, no bo te osoby, co są na parkiecie, czasami się ktoś tam rzuci w oko i go zapamiętasz, tak?
No Jezu.
To na przykład y, po całej imprezie na przykład y, zdarzyło mi się raz tak, że schodziłem już ze sceny, facet do mnie podbiega, przybija mi piątkę i mówi, ale żeś robotę zrobił, ale się wybawiłem. Mówię, okej, super, super.
Mhm.
To było dla mnie takie budujące, ale też w ogóle nie spodziewałem się.
No.
On podbiegł, że ale zarobiście, ale super, ale super. Okej. <laughs>
Jest klimat?
No jest, jest, jest klimat.
Właśnie, bo to nie jest tylko takie enter i teraz się bawcie.
No nie, nie, to jest e, cały, że tak powiem, ten kombajn, który jest przed nami, to no, trzeba znać jego parametry, żeby dobrze, że tak powiem, zmiksować jakiś bajer, zapuścić coś, żeby...
No. Mhm. I reagować na to, co...
Tak, tak, no bo ludzie też na to reagują, tak, że jakby było coś na zasadzie, że puszczam i po prostu sobie stoję i ten, to mimo, że była fajna na przykład muzyka, to ludzie by się rozeszli.
Mhm.
Musi być, trzeba, że tak powiem, podtrzymywać to tempo, tak, choćby, nie wiem, tym mikrofonem coś powiedzieć do tych ludzi, nie wiem, zabawić ich, pomachajcie ręką, cokolwiek.
Mhm.
To są teraz takie interakcje, tak, żeby tych ludzi bardziej, żeby, ca żeby cały czas im budować cały czas tą adrenalinkę, tak, że, że się cały czas coś tam dzieje, nie?
Są takie hasła?
Znowu tutaj powtórzę, że są ludzie i ludzie po prostu, no bo niektórzy.
Oczywiście.
Też to się stał sprzęt dostępny do każdego, tak? Czyli, że tak powiem, laik być może po krótkim czasie też będzie umiał coś zmiksować, bo, że tak powiem, troszeczkę, że tak, no nie wiem, no z pięćdziesiąt procent roboty zrobi za niego sprzęt, tak? Czyli sprzęt mu to do, dosz, doszlifuje.
Mhm. Kiedyś tak nie było?
Nie, kiedyś to było totalnie, trzeba było mieć, ćwiczyć słuch i masa godzinnych ćwiczeń, żeby naprawdę trafić w ten. Było inaczej.
Jakieś to śluzu, gluzu, gluzu, bo coś tam.
Chłopie, sorry, tu w Polsce na to odbiorcy nie znajdziecie.
Są hasła D J-ów, które po prostu muszą paść podczas imprezy.
<laughs> Nie wiem, czy powtarzać.
Jak będą niecenzuralne, to tam zrobimy pip.
<laughs>
<laughs>
No, są takie i zarówno w Polsce, i za granicą też się przyjęły niektóre z przekleństwami jakimiś, i czy też nawet takie byli tacy artyści też kontrowersyjni, co bawiła się, bawiła się publika, fajna muzyka i za chwilę D J wyrzucał wielkiego torta za konsolety i ktoś dostał w nim ten i się cieszył, że dostał ten tort. No, takie.
Spieszysz się?
No jeszcze chwilka i lecę dalej.
Chyba świnka, no nie?
Tak, była świnka.
Twoja to była?
Nie, to nie była moja świnka. Nie będzie to brzmienie takie super, nie? Bo też będzie słychać ten, ten, ten charakterystyczny taki...
E, muzyka elektroniczna moim zdaniem jest troszkę taka zawsze marginalizowana, nie? Że jak już muzyka, no to e, albo jakaś taka filharmonijno, klasyczna, albo tam, dobra, zespoły rockowe, zespoły ludowe, koniec.
No tak naprawdę nawet można powiedzieć, chyba nikogo już nie ma za bardzo tutaj w Czempiniu. Mówię, robili metamorfozę, tak w sumie w przeciągu trzech, czterech lat to przeszli.
A da się zagrać koncert z marszu? Na przykład, nie wiem, dzisiaj dzwonię, jutro przychodzisz, grasz?
Yy, tak, zdarzało się. <laughs> Yy, są też takie imprezy, co na przykład jeden znany wykonawca yy, prezentował seta muzycznego, teraz nie pamiętam jaki jest rekord świata, nie chcę już teraz skłamać, ale przyjmijmy, że grał na przykład trzynaście godzin. Bez przerwy. Żadnej.
Tworząc na żywo, bo to też mnie interesuje, tworząc na żywo, czy odtwarzając to, co się wcześniej przygotowało?
Też można. Też można, ale też można w, wplatać jakieś instrumenty na żywo. Przez też te wszystkie elektroniczne bariery, które, że tak powiem, są.
Mhm.
Nie? Nawet sam y, mam takie specjalne też stopery, które wkładam sobie do uszy, do, do obu uszu i, że tak powiem, no, ma to pełnić taką funkcję, że mimo, że na przykład też mam te słuchawki tak, to i tak dobrze słyszę wszystko do miksowania, tylko że one mają, mają tą zaletę, że właśnie powiedzmy obniżają ilość decybeli na przykład o trzydzieści do czterdziestu procent, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Także ostatnio też mi mówił, ej, wiesz co, Walkmana sobie kupiłem używanego. Mówię, co ty gadasz?
Ale czy dostrzega się jakieś takie właśnie, że a to polska, a to niemiecka muzyka, a to holenderska właśnie?
Nie, bardziej, bardziej jeżeli chodzi o elektronikę, to można powiedzieć, że w Pols- tutaj w Polsce przez ostatnie lata to naprawdę bardzo to poszło mocno na taki poziom pro i można śmiało powiedzieć, że no, no nie wiem, chociażby słynna impreza w Kołobrzegu, tak, cały ten Sunrise, no tak się mega to rozwinęło, że no chociażby ludzie teraz, tak jak kiedyś my jeździliśmy na słynne imprezy do Holandii czy gdzieś tam, tak teraz Holendrzy przyjeżdżają do nas.
Mhm.
Się.
Da się, da się, da się, bo powiedzmy szamańskie bębny, tak, właśnie z nowoczesnym bitem.
Naprawdę? No.
Były, były już takie też zabiegi.
Puszczam to.
Masz coś zepsute.
Co ty gadasz, on tak śpiewa?
Kto jest taką czołówką D J w Polsce?
Czołówką D J w Polsce.
Zależy, kogo się zaprosi. <laughs>
Aha.
Myślę, że, że tak.
Mamy w Czempiniu fajnych D J-ów? Pytam poza.
Siedzi przed tobą.
No, pytam D J-a, czy ma kolegów.
Fajna babka.
Bywałeś się.
Jak Michał chcesz zapytać o romanse, to nie. <laughs>
Nie, no właśnie, właśnie nie, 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 to...
Co jest stolicą muzyki elektronicznej?
Na ekranach.
Muzyka elektroniczna ma swoją taką, wiesz...
Manieczki.
Mu- <laughs> Mówi się, że Holandia, Amsterdam.
Jakie masz zdanie ogólnie na temat Ekwadoru i Manieczki blisko, jako D J też muzyka elektroniczna?
A,
Czy...
No, mam kolegę, który jest tam chociażby rezydentem. I no, to jest takie też można powiedzieć miejsce kultowe, tak?
No właśnie, nie? O, dla, dlatego pytam, bo...
Bo ja pamiętam, będąc małym dzieciakiem, pierwszy raz w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku usłyszałem pierwsze te brzmienia. Wtedy, wtedy ogólnie nie mówiło się na to muzyka elektroniczna, tylko w Polsce zawsze padało takie słowo puść techno, puść techno.
techno.
Co w ogóle z techno nie miało w ogóle nic wspólnego, pomijając to, to było takie w slangu D J-skim mówione po prostu pompka.
Techno. Mhm.
Mówią na to pompka. Takie, taki bicik, taki no. I jakie zdanie? No fajnie, że to miejsce jest, teraz się unowocześniło. Są tam ludzie, którzy jeżdżą tam całymi latami, rodzinami w ogóle.
No właśnie, kiedyś to...
Ogólnie spoko.
No i, i poszło.
I jakoś poszło.